Północne Kaszuby to region, który natura obdarzyła nad wyraz szczodrze. Sztuka polega na umiejętnym wykorzystaniu rodzimych dobrodziejstw.
Coraz więcej turystów przyjeżdża nad polskie morze i bardzo ważne jest to szczególnie, że czasem pogoda płata figle, żebyśmy mieli w tym czasie wakacji także taką ofertę, która pozwala w różnych miejscach zobaczyć coś bardzo szczególnego.
Kaszuby Północne to jeden z najciekawszych, z najbardziej atrakcyjnych obszarów w Polsce, ale nie możemy stać w miejscu. Nie same atrybuty przyrodnicze, nie samo położenie, nie sama Zatoka Pucka przyciągną nam turystów. Musimy także się postarać przygotować odpowiednią ofertę.
Indywidualne oferty poszczególnych miast i gmin od 4 lat służą budowaniu wspólnej marki regionu Północnych Kaszub. Metropolitalne Forum Wójtów, Burmistrzów i Prezydentów Norda powołali do życia włodarze 15 gmin pomorskich. Dziś zrzesza 24 członków.
Jeżeli będziemy tak dalej ze sobą, powiedzmy, nie rywalizować, ale mówimy, że będziemy wypełniać się wspólnymi programami, to będziemy mówili, że mieszkamy na przepięknym terenie.
Pewne, że turyści, którzy trafią na Kaszuby Północne, nie będą się nudzić. Jest w czym wybierać.
Kontynuujemy nasze wycieczki po Wejherowie, po Starym Mieście, po Kalwarii Wejherowskiej, po Parku Miejskim. Nowością będzie na pewno otwarcie tarasu widokowego na Filharmonii Kaszubskiej, czyli ta filharmonia, która przygotowuje nam ofertę kulturalną dla naszych mieszkańców, także ofertę kinową w okresie wakacyjnym dla turystów, to również ten taras widokowy chcemy wreszcie udostępnić.
Wspólny wysiłek daje więcej niż jednostkowe działanie, w myśl zasady, że duży może więcej. My zapraszamy na Północne Kaszuby nie tylko latem. Szczegóły na stronie internetowej www.nordaforum.pl.